W języku polskim jest mnóstwo wyjątków, ale jest jedno słowo, które jest wyjątkiem nawet od tych wyjątków. To słowo to tato. Jest wyjątkowe, bo w zależności od długości wypowiadanych samogłosek zmienia się jego znaczenie. Na przykład, gdy dziecko prosi o pieniądze, to nie mówi tato, ale tato. I co ciekawe, im owo tato jest bardziej rozciągnięte, tym wyższa suma, o którą prosi. Występuje też tato z podziałem na sylaby. Kiedy na przykład robicie coś, co w oczach latorośli wydaje się obciachowe, wówczas pada takie ciche tato. I wtedy należy absolutnie przestać robić to, co robicie. Ale jest też tato bliskie. Kiedy przychodzi tak po prostu przytulić się. Uwaga! Po tym może paść tato, kocham cię. I po to bliskie tato córki przychodzą do mnie także dziś. Chociaż ostatnio coraz częściej zauważam, że to ja przychodzę do moich córek mówiąc Zosiu, Haniu. Słowo tata znaczy bardzo dużo. Nie przegap tego. Weź urlop rodzicielski.